Plan w związku z tymi dniami, aby pokazać, jak to życie wyglądało na co dzień, czego używano, w jaki sposób tworzono poszczególne przedmioty, bo czasami zapominamy o całym zapleczu i widzimy miasto od tej strony bardziej reprezentatywnej, a zupełnie nie mamy pojęcia, w jaki sposób funkcjonowano, w jaki sposób tworzono poszczególne przedmioty. I to był tak zwany stilus, czyli taki rylec, którym po prostu pisano, tak? Ja tutaj tylko zrobię takie linie. Faktycznie się bardzo, bardzo lekko i wygodnie pisze. No oczywiście do pewnego momentu, kiedy już się strona zapisała, opalano drugi koniec i takim gorącym pręcikiem smarowano ten wosk, który się roztapiał, no jest to logiczne, prawda?